Angry Birds The Movie, czyli animacja oparta na podstawie gry na smartfony. Pomysł jest dosyć absurdalny, chociaż szczerze mówiąc kino już nieraz widziało absurdalne pomysły, które były robione w bardzo dobry sposób. Chociażby Lego The Movie. No jakim cudem e, film na podstawie Lego mógł zaistnieć i jeszcze okazać się dobry, a jednak to się udało. I takie właśnie miałem nadzieję mm, odnośnie Angry Birds The Movie. Zwiastuny były całkiem fajne, podobały mi się i rzeczywiście można było pomyśleć, że animacja będzie dobra. Ale czy jest dobra? No tragiczna nie jest, ale w sumie tyle dobrego można o niej powiedzieć. Z drugiej strony jednak widać, że sama jakość animacji jest naprawdę bardzo dobra. Widać te pieniądze włożone w, w ten film. Wszystko wygląda ślicznie, efektownie i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że reszta bardzo mocno niestety kuleje. Na potrzeby filmu wymyślono taką prostą fabułę. Nie ma nic złego w prostych fabułach, jeżeli są dobrze poprowadzone. Natomiast tutaj, no, nie mogę tego powiedzieć. Głównym bohaterem jest czerwony, czy red, który ma problemy z kontrolowaniem swoich emocji, a konkretnie z kontrolowaniem gniewu. W końcu inne ptaki mają dosyć, no i wysyłają go na taką terapię, która ma mu pomóc kontrolować te emocje. Tam spotyka Chucka oraz Bombę, którzy razem z nim będą przeżywać ptasie przygody. W międzyczasie na wyspę przybywa okręt ze świniami, no i ptaki są zachwycone, ponieważ nigdy wcześniej nie spotkały innego gatunku. Oczywiście świnie, jak to świnie, mają swój niecny plan i tylko Chuck oraz jego wesoła kompania wie, że coś się święci. Reszta oczywiście go nie słucha, dopóki nie jest za późno. Wydawać by się mogło, że taka prosta fabuła będzie służyć animacji, która generalnie ma być skierowana dla dzieci. Problem w tym, że nie do końca wiem, dla kogo ta animacja jest skierowana, ponieważ wiele żartów jest naprawdę dla dorosłych.
Greetings! I am a pig. What's a pig? Show 'em how we do it.
How you doing?
Dużo tutaj żartów o seksie i to nie takich subtelnych, ale takich bezpośrednich żartów o seksie. I nie do końca wiem, czy rzeczywiście takie coś jest dobre dla młodego widza, dla, dla dzieciaka, który będzie siedział razem z rodzicem w kinie. I z drugiej strony są żarty, które rzeczywiście są skierowane dla tego młodszego widza, ale te żarty z kolei wynudzą dorosłego.
Są animacje, które bardzo dobrze balansują właśnie między humorem dla dorosłych i humorem dla dzieci. To są moim zdaniem takie idealne filmy familijne, na których mogą się bawić zarówno dzieci, jak i dorośli. W tym przypadku to nie wychodzi, ponieważ z jednej strony dorosły się przez większość czasu wynudzi, a z drugiej dzieciak nie zrozumie części żartów. Z kolei są również żarty, które są przeciągane, mimo tego, że na początku bywają zabawne, to jednak ich intensywność i ich długość w pewnym momencie wprawia w irytację niestety. Problemem scenariusza jest również to, że pierwsze dwa akty filmu sprawiają wrażenie e, takich skeczy nie do końca ze sobą powiązanych, takich napisanych na szybko, żeby coś wrzucić, żeby było e, śmiesznie, a może coś się uda. Problem w tym, że większość takich e, żartów no, nie jest śmieszna zarówno dla dorosłego, jak i dla dzieciaka. Oczywiście, jak na każdy film na podstawie gry komputerowej, w pewnym momencie musi pojawić się jakieś nawiązanie do mechaniki rozgrywki. I tak jest właśnie również w Angry Birds. Jednak pojawia się to dopiero na samym końcu i sprawia to wrażenie, mimo że jest to efektowne, wrzuconego na siłę. Jakby twórcy nagle stwierdzili, o kurczę, nie mamy jeszcze nic, co nawiązywałoby tak naprawdę do, do gry, no to szybko wrzucimy to i zrobimy fanom przysługę. Nie do końca to wychodzi. Co prawda finałowe sceny są dosyć rozrywkowe, ponieważ ładnie to wszystko wygląda, wybucha i tak dalej, i tak dalej. Te ptaki latają tam i z powrotem. Problem właśnie w tym, że wydaje się to być wrzucone na siłę, bardzo takie przyspieszone, nagle znikąd się to pojawia i sprawia, że mimo wszystko czujemy pewien niedosyt. Oprócz Chucka, Bomby czy Czerwonego pojawiają się również w filmie inne ptaki, którymi możemy strzelać w grze. Nie wiem, czy to dobrze zabrzmiało, ale wiecie, o co mi chodzi. Jest Terence, który jest chyba najśmieszniejszą postacią w filmie, ponieważ się nie odzywa. Jest Matylda, jest Hal, jest Stella, jest Bubbles, tak się chyba nazywa, teraz nie pomnę. Problem w tym, że większość z tych ptaków jest wrzucona na siłę, pojawia się na sekundę, byleby tylko zaprezentować coś, co było w grze. Zanim powiecie, że krytykuję film, który jest animacją, który jest teoretycznie skierowany dla dzieci, pozwólcie, że powiem, że ja naprawdę bardzo lubię animacje dla dzieci. Ostatnimi czasy naprawdę sporo było animacji, na których i dorośli, i dzieci mogą bawić się Równie dobrze. Niestety, no jak mówię, Angry Birds taki nie jest. Z jednej strony mamy żarty zbyt infantylne, zbyt dziecinne, żeby dorosły mógł rzeczywiście się na nich zaśmiać, a z drugiej mamy żarty, które są zbyt dojrzałe dla młodego widza. Nie dość, że ich nie zrozumie, to jeszcze rodzic poczuje się zażenowany, bo jak powiedziałem, niektóre żarty są naprawdę dosadne. I to w taki dosyć przykry sposób, nieśmieszny. Koniec końców, mimo tego, że Angry Birds nie jest filmem tragicznym, to potwornie się na nim wynudziłem. Co prawda jakość animacji jest naprawdę bardzo wysoka, reszta jednak zostaje daleko w tyle. A szkoda. Nie wiem, czy warto iść na to do kina. Myślę, że możecie poczekać na moment, w którym wyjdzie na D V D czy w cyfrowej dystrybucji, no i wtedy ocenicie, ale wydawać pieniądze na bilet, no nie, ja bym odradzał.
Mm.